Jak, kurwa, patrz, jakiego skina ma.
Gdzie jesteś? Ja pierdolę, co to jest?
Lil Uzi.
Lilusia.
Wpisałem. No, w sumie wygląda.
Czekaj, jak to się ustawiało?
Skin i wpisujesz nick. Czym ty kurwa jesteś?
Czekaj, patrz, ci pokażę.
A masz
Czym ty kurwa jesteś?
pelerynkę Creepera.
Jestem XXXTentacion, żyję.
<laughs>
Faktycznie. I to ten...
Ale jesteśmy trap, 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 trap.
Szklu. A co wuja ma?
Szka, szka.
Kogo tam wuja ma?
Ja jestem sobą.
Nieprawda.
Aby wziął Ita, a nie skurwiel.
O kurwa.
Ita, o, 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 o. Nie no, ja wezmę siebie.
A ja też.
Ja.
Pa.
Ja sam?
O.
Nie, teraz.
Jak wygląda?
<laughs> Dobrali się, kurwa. Shrek i bezdomny.
Dobra, tak idziemy.
<laughs> Dobra, tak, idzie. Czekaj, tego wypierdolę śmieci.
Weź skina zmień na osioł. Don't kipisz.
Na osioł?
Ja.
Co?
<laughs> Ja mam fiuta.
Ty
Skąd ty tyle tego?
<laughs> Ja mam fiuta. Stoi mi kutas.
Ja.
To umieć szukać.
A ty Silk Toucha ten masz?
Tak.
Nice.
Czekaj, ubiorę się, kurwa. Te pranki, że podchodzi typo do kobiety w
Ile?
43.
szlafroku i się rozbiera.
Nice.
No.
Gdzie jest Nana?
A lapis też masz, czy?
Tam, chodź.
Lapis?
Czy takie różne?
No gdzieś tam mam w skrzynkach.
Albo chodź, wujaszka robię.
No to masz co to tylko możesz później przynieść.
Kogo prank?
Tu.
Każdego po kolei prankujemy.
No?
Czekaj, czekaj,
Czekaj, ja zaraz
A,
czekaj, czekaj,
spierdalam.
okej.
czekaj, Kaneki, czekaj.
Dobra.
Mówię, to z powrotem.
Wuja, gdzie jesteś?
Ja tam to się przeklikać i...
W domu u siebie, w Caritasie.
Dobra, chodź, chodź, jesteśmy tutaj bliżej, bliżej, bliżej. Czekaj, kurwa, pomyliło mi się wejście. Wuja, gdzie jesteś? W domu.
Dom napierdalam, chłopie.
Bo krowa zaraz kurwa ucierpi.
Gdzie on jest? O tu.
No tu kurwa.
No jest.
Zobacz. <laughs> Zobacz, wuja, zobacz, zobacz.
<laughs> Zajebiście wyglądasz.
Patrz na mnie, wuja, patrz na mnie, patrz, patrz, patrz.
A, tu jesteś.
Ścij mi fiuta, wuja.
O kurwa, ale masz fiuta. Ale niezły kutas, jaki grzybolec.
Grzyba.
Jaki grzybek, ja pierdolę.
Stań tutaj niżej, stań niżej, wuja.
Niezły fiut.
Stań klocek niżej. O.
Poczekaj chwilę.
<laughs> Gdzie jest? Daj mi lunetę, daj mi lunetę. Gdzie jest luneta?
Masz.
O tak.
Ja pierdolę.
<laughs>
Nie wierzę.
Dobra, chodź, idziemy teraz do Wiedźminka Geralta. Jest on w domu w ogóle, Wiedźminek Geralt?
Jest Wiedźmin. Jest Wiedźmin.
Jest Wiedźmin.
<laughs> Czego muszę się ubrać, Kaneki?
Moje stary.
Stoi, stoi.
Ja pierdolę.
<laughs>
Gdzie twój fiut?
O! O!
Ten drop.
Pan ten jebany.
Dobra, idziemy dalej.
<laughs> Idziemy dalej.
Macie tutaj, chłopaki, <laughs> bo za popisówkę odjebany.
<laughs> Zapopis.
O, diaks nie. Ale jednego na pół?
<laughs>
Dwa daj. O, tam masz, tam masz.
O, dobra.
Dobrze, Shrek. Ej, wuja nam nic nie dał.
Zapopisówkę.
No właśnie, trzeba odstakcować go teraz.
Kurwa!
Ej, tu jeszcze, tu. <laughs> Ej, no daj. Pokazałem fiuta, daj.
Ja wam dam. Ej, jak kurwa nam nic nie dał? Loda ci zrobiłem, ty skurwiała dziwko, nie? Co ja mam ci jeszcze coś dawać? O, dzięki za fiuta.
Tak. <laughs> Daj mi też. Bo on podniósł.
Daj mu.
Nie podnoś.
Patrz, patrz na Eryka, jak patrzy ty.
<laughs> Jak?
Jak jebany ocenia.
<laughs> Dasz mi diaksa? Na łopatę będzie.
Daj mu diaksa.
Odsuń się.
Odejdź.
Odsuń się.
<laughs> No. No da. Dobra, masz. Podzielimy się później.
Dobrze.
<laughs> Dobrze. O Jezu, o Jezu. Uciekaj, Shrek. O nie. Shrek.
Mój kurwa, 13 level.
No nie no.
Mój 13 level.
Oddaj mu diaksy, no.
Co ty robisz tutaj?
Dobra, oddam mu diaks.
<laughs>
No już awczy.
Co ty robisz, Julka, tutaj? Góra chciałem, żeby była ze szkła. Nie wiem, czy cała, ale góra chciałem, żeby była ze szkła.
<laughs>
A co powiesz na połączenie szkła, sprusa i kamienia, tego przepalonego?
Ale kusi.
No. No nie chciałem właśnie, żeby była cała ze szkła.
Tak, żeby były kostki.
Tak, tak by było super.
To można byłoby to zrobić coś w stylu, wiesz, takiego...
Kanek, idziesz tutaj? <laughs> O, biegnie Shrek.
No jestem.
Kurwa, potem się panować.
Ej, kurwa, miałem staka prawie. Miałem kurwa staka tych chlebków.
Staksował cię.
Zio.
Co?
Oddaj mi.
Co oddaj?
Oddawaj, kurwa.
Jak ja mam tylko 13, zobacz.
I siekierę też miałem i jeszcze jeden kilo.
Nie mam...
On
Kilof tutaj taki mam. On mi wyrzucił.
taki użyty. No właśnie, i siekiera.
A jest siekiera.
A chlebków mam 13 swoich.
Udowodnij.
No to kurwa, który ukradł, który ukradł?
Dobra. Patrz.
Faktycznie miał.
Ha, z zyskiem mam 26 teraz. <laughs>
Nie, już od niego nie wiesz, bo cię rozjebie.
<laughs>
A.
Ale chytrus. <laughs> Tobie kazał spierdalać, ja sam wziął.
Daj mi teraz. <laughs> No. Chodź tutaj, Shrek.
Wypierdalać.
Dobra, chodźmy do Nany.
Gdzie?
No jakby do Nany teraz.
A ona też coś musi dać za cosplay.
Nic ode mnie nie dostaniecie.
<laughs> Cześć!
Inaczej spalimy ci dom.
Macham wam. Cześć!
Hej, hej murzynku.
<laughs> Mogę opierdolić fiuta na szybko?
No.
<laughs>
Ale teraz Szekrowi, teraz Szekrowi.
Dobra, to stało.
Uber Eats.
Dobra, dobra.
Nie, nie, ja nie mogę.
Dalej, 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 dalej.
Możesz, musisz.
Nie mogę, nie, kurwa.
Dawaj.
Dalej, dalej.
Mam małego.
Dobra, to nudy.
No.
O, patrz, mam jaki
Mam małego.
A już mi ślinka ciekła.
transport.